Cisza przed burzą.
Schody.
Prosto.
Jeszcze jeden. Na schodach.
Schody, schody.
Na schodach, na schodach, na schodach jest.
Schody, cały czas. Nice.
Chcecie awę? Chcecie awę?
To wziąłeś. Weź, weź.
Ja nic nie chcę.
No i chuj, to nie.
I tak kurwa przecież masz, i tak masz pieniądze przecież kurwa na Akacza i sobie możesz kupić AK, to czemu nie wziąłeś tej AWP kurwa?
Już nie, bo eko teraz będą mieli. Wszystko jest.
No bo
Ty taki kurwa dziwny
Ja
powiedzieli, że nie chcecie,
jesteś.
pierdolę.
Ty jesteś taki dziwny kurwa jesteś.
kurwa. No ale to wy jesteście dziwni. Pytam, czy ktoś stawkę.
Oj Boże.
Nie, nie chcemy, kurwa. Bo to ja gadam z jakimś osłem, kurwa, czy co?
Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa, normalne pytanie do normalnych ludzi.
Jesteś kurwa dziwny. Jesteś... No zajebiście normalne pytanie. Lepiej nie wziąć AWP.
No ale to ja nie wiem, czy ktoś ma awkę u mnie w teamie, może macie już.
Cicho, cicho, ej, dawaj, 9-9 jest.
Nie. Forsują to chyba. Masa ma, DK.
Nice.
Rampa leży.